Witam na moim kanale Zaczytana Maniaczka. Dziś przychodzę do Was z książką, która... Cytat już ma na okładce. Miłość ma oczy jak lód, śmierć jak ogień. A książką tą jest Scarlett. Proszę ładnie wstać, grzecznie, pięknie i lecimy. Przez to, że książka jest z biblioteki i jest, jak widać, obłożona i nie chcę stać. Dobra. Scarlett. Scarlett. Książka opowiada historię 16-letniej dziewczyny, która przeprowadza się niespodziewanie do innej miejscowości, zostawiając za sobą przyjaciół, znajomych. Trafia w obce środowisko, które w pewnym sensie jest dla niej miłe. Poznaje od razu jakichś tam znajomych bardziej, przyjaciół. Poznaje bibliotekarza, bo ona też kocha czytać książki, który jest bardzo miły i potrafi jej pomóc, no tak jak przyjaciel. A także poznaje tajemniczego, nie wiem jak to nazwać teraz, chłopaka, który gra w zespole rockowym. Stone. Trafia przypadkiem na ich koncert. Od razu jej się spodobał. I ma takie, to mi się najbardziej nie podoba, takie niekiedy tak durne rozterki życiowe w swojej głowie, że on mnie nawet nie zauważył, ale w sumie patrzył na mnie. Coś ten deseń. No, naprawdę niektóre rozterki są bardzo durne według mnie. No, okazuje się, że ten tajemniczy chłopak opiekuje się kotkiem. Ona wpada przypadkiem do tego pokoju. <coughs> Przepraszam. I Poznają się. Zaczynają się obydwoje opiekować tym kotkiem. Potem on znika, potem się pojawia. Potem mamy tajemnicze morderstwo bibliotekarza. O, oczywiście para nienormalne, bo jak żeby mogło być inaczej. To jest ten wątek, który dowiadujemy się później, później, później. Że Michael to strażnik wrota piekieł. Czyli jest <clears throat> połączeniem ludzi i demonów. I mają tu odniesienie do mitu o Persefonie, <clears throat> która została porwana do podziemi. <clears throat> I jak powstają oni. No oczywiście jest zazdrosny chłopak, któremu się nie podoba to, że ona się spotyka z Michaelem, bo dlaczego nie z nim i tak dalej. A Scarlett z Michaelem potem się kłócą, rozstają, ale czy się pogodzą, czy nie? Odsyłam was do zakończenia książki. Odsyłam was do książki, bo nie powiem, że nie, ale dzieją się tam fajne rzeczy, o których trzeba samemu przeczytać. <clears throat> Bardzo na świeżo jestem z tą książką, bo przeczytałam ją dzień przed nagrywaniem tego. No, znaczy tak jakbym skończyła wieczorem, bardziej w nocy. No i na drugi dzień już nagrywała. Więc <clears throat> ta książka nie potrzebuje za bardzo, że tak powiem, przemyślenia. No, czytasz ją, czytasz. Najpierw myślisz, że to jest normalna historia dziewczyny, która wraca do innego miejsca i w ogóle, i w ogóle. Ale potem jest takie wow, tu się dzieją para nienormalne rzeczy. Więc no, naprawdę podoba mi się. Jest to pierwsza część cyklu pod tytułem Scarlett. Są jeszcze na pewno dwie, z tego co sprawdzałam, aktualne dane, które sprawdzałam na portalu. Więc na pewno do Was przyjdę z kontynuacją tego.
W książce mamy ludzi, mamy demony, mamy półdemony, zazdrosnych chłopaków, miłych bibliotekarzy, rodziców, którzy się kłócą. W sumie mamy wszystko. Nie, książka naprawdę, może nie od początku, ale od pewnego momentu wciąga, choć i na początku ja znalazłam cytaty, które są bardzo życiowe w sumie. Wyłączyć paranienormalność, z tej książki. Zrobić Michaela normalnym, ludzkim chłopakiem, grającym w zespole. No i całkiem <laughs> zwykłe romansidło. Prawie zwykłe romansidło. Nie, naprawdę jest spoko. Naprawdę. Co jeszcze? Czy poleciłabym tą książkę? I tu jest problem, bo ta książka rozpoczyna cykl, który nie wiem, jak się potoczy dalej. Ale tak, poleciłabym. Poleciłabym ją. Tak, poleciłabym. Nawet bez żadnych ale. Nie wiem, co będzie z drugą i trzecią, bo zazwyczaj jest tak, że fatum drugiej części, tak? Czyli druga jest najgorsza z całego cyklu. Ale teraz czekajcie, szukam jakiegoś cytatu, których mam dość trochę, ale chciałam ten tu końca prawie. Jest naprawdę fajny. Odległość jest jak wiatr. Gasi małe płomienie, roznieca te wielkie. Mówię, że życiowe, nie? O, pokażę wam jeszcze jeden. To jest z początku. O. Książki. Całe góry książek, albo raczej regały, które dzielą się na niekończące się rzędy tomów ułożonych w ścisłym porządku. Raj. Czytanie to dla mnie ucieczka w nieznane światy, pełne przygód i emocji. Po strasznej kłótni z mamą, gdy jestem zawiedziona albo zupełnie bez powodu, czuję, jakby brakowało mi kawałeczka serca. Uciekam do świata książek. Od zawsze.
Czy wy też tak nie macie? Bo ja tak. Ja lubię uciekać w świat książek. Dlatego może tak mi się ta książka spodobała. Bo opowiada w sumie o bohaterce, która bardzo lubi czytać. I wśród książek, które <laughs> czyta, jest też Mały Książę. Ale w sumie Małego Księcia to bym omówiła. O, widzicie? <laughs> Przepraszam. Więc tak, polecam. Jeśli zainteresowaliście się, to bardzo proszę, czytajcie, komentujcie, piszcie nam maila na fanpage, tu w komentarzach, gdzie chcecie. Piszcie wasze zdanie na temat tej książki, jeśli ktoś ją przeczytał. Jeśli nie, to ja polecam, przeczytajcie. Mogę nawet stwierdzić, że nie pożałujecie. Więc dziękuję. Piszcie, bo z chęcią z wami porozmawiam na temat książek. Polecajcie mi książki, wysyłajcie cytaty na fanpage z książek, które przeczytałam. I na pewno niedługo się odezwę z drugą częścią, bo posiadam ją już w domu. Więc dzisiaj zabieram się za czytanie drugiej części i wrócę do Was znowu. Pa!